Siemaneczko, siemaneczko, jestem Greg i witam was w nowym odcinku. Tym razem chciałbym was zabrać na jeden z naszych serwerów gry ARK Survival Evolved. Chciałbym też pokazać wam krótki poradnik z tego, jak złapać gigantozaura, jak zbudować prostą klatkę. Jesteśmy na miejscu, na pustyni, gdzie powinno respić się giga. No, oczywiście nie zawsze jest tam, gdzie byśmy chcieli, aby było. Nie musimy szukać jakiejś specjalnej, płaskiej, idealnej powierzchni. Nie ma się tutaj co za bardzo wysilać, ponieważ klatka nie jest aż tak duża. Więc zatrzymajmy się gdzieś tutaj. Pakujmy naszego wariata i zacznijmy budować klatkę. Klatka musi być wybudowana z metalu. Zaczynamy od trójkątów, od trójkątnych fundamentów i ich potrzebujemy 36. Później, jak już tą klatkę będziemy umieli, nie wiem, postawimy któryś raz z rzędu, to ja potrafię na 21 to też wybudować i jeśli po prostu ktoś ma problem z wagą albo pterek, nie wiem, nie jest w stanie tyle udźwignąć, można zabrać ze sobą mniej. Ale dla początkujących zalecam te 36 fundamentów, będzie łatwiej. Także zaczynamy od budowy trójkątów, sześciokątu. I w tym momencie obudowujemy go jeszcze raz, aby tą figurę powiększyć. Zapędziłem się troszeczkę, ale robimy kółeczko. Następnie, żebym ja to zdjął, żeby było widać, z lotu ptaka mamy coś takiego. Następnym naszym krokiem będzie dobudowanie każdej strony tylko tak po dwa. Wystarczy, bo tą i tak całą resztę będziemy musieli rozebrać, ponieważ nas interesują tylko te i te elementy. No. O. <laughs> Coś nam nie chciało się przez chwilkę postawić, ale nie szkodzi. Podnosimy więcej. Ok. Dobra. Dostawmy tak, żeby było widać, jak to w oryginale ma wyglądać.
I to ma wyglądać coś takiego. Taka gwiazda jest, powiedzmy. Już bez różnicy, czy to będzie ten trójkąt będzie z tej strony, czy z tamtej. Tak czy inaczej, tak jak mówiłem, interesują nas tylko te trójkąty, które tutaj nie mają ostrego końca, tylko są płaskie. Do nich doczepiamy ściany. Oczywiście również metalowe i ich nam wystarczy 6 sztuk. A do tych ścian dajemy zadaszenia wygięte do góry. Wszystkie są w górze. Konstrukcja wygląda w następujący sposób. Następnym naszym krokiem będzie pozbycie się wszystkich fundamentów, na których nie stoją ściany. Czyli wszystkie te fundamenty musimy popodnosić i zabrać do ekwipunku. Poradnik, jak widzicie, nagrywam w trybie kreatywnym, ze względu na to, aby się nie martwić tutaj jakimiś zwierzętami, że mnie coś zaatakuje i tak dalej. Wiadomo, wy kreatywa nie macie. Fajnie jest to robić w dwóch, szczególnie, że w tym momencie tu nie mamy żadnego giga, które giga oczywiście będę musiał zrespić, aby wam pokazać, jak ono fajnie się tutaj w tej klatce blokuje. Ale jeśli on chodzi gdzieś tu blisko, się nam kręci i jest troszeczkę przeszkodą, no bo się może nami zainteresować. Jest to do ogarnięcia w pojedynkę jak najbardziej i jest to klatka bardzo dobra właśnie dla osoby, która nawet zaczyna przygodę z Arkiem. A jak wiadomo, jak się zaczyna przygodę z Arkiem, to dla wszystkich gigantozaur jest ogromnym stworzeniem. Dobrze, klatkę mamy gotową. Wygląda ona następująco tak. To jest koniec. To jest cała klatka. Naszym zadaniem będzie teraz tak nakierować gigantozaura, aby po niej przeszedł, aby po prostu wszedł w środek i się zablokował. Jak widzicie, już naszego kolegę tutaj mamy, albo koleżankę. Nie interesowałem się tym za bardzo, jaka to płeć. Teraz musimy go zainteresować oczywiście nami. I on za nami pięknie idzie. Lecimy nad klatkę. Nic więcej. On wchodzi i już w tym momencie jest nasz. Jedyne, co może zrobić, to pokręcić się na boki.
My jesteśmy bezpieczni, więc chowamy naszego dinozaura. Ponieważ giga z takiej klatki w momencie, kiedy wyjdzie, to już... W momencie, kiedy wejdzie, to już nie wyjdzie. Możemy sobie go zacząć usypiać. Bardzo fajna sprawa, ponieważ czasami zdarza się faktycznie, że jeśli on za szybko przebiegnie, to po prostu przebiegnie przez tą klatkę, szczególnie jak na przykład teren jest nierówny, to ta klatka jednak, no ona zawsze będzie równo, ale te fundamenty są powiedzmy jeden niżej, drugi wyżej, przez co docelowo w środku też nie ma gładkiej powierzchni. I taki gigantozaur nam po prostu wyjdzie. Ale nie wyjdzie w momencie, kiedy już siedzi tak jak teraz. On już jest nasz. Już go się nie ma co bać. On już nam nie wyskoczy. Możemy sobie spokojnie chodzić, spokojnie sobie go usypić. Zatem my już mamy naszego pierwszego zwierzaczka oswojonego. Poszło nam to całkiem sprawnie, całkiem fajnie. Także zachęcam Was do budowania takiej klatki. I pamiętajcie, po oswojeniu zbieramy po sobie struktury, zabieramy klatki, aby na mapie był porządek, a my, administratorzy, mieli troszkę wolnego czasu lub mieli czas na to, aby wymyślić dla Was jakieś eventy. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, jak Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy znaliście tą klatkę. Prawdopodobnie jakaś część znała, bo to też nie jest mój wymysł. Także dzięki za oglądanie, zostawcie suba, łapeczkę w górę i na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!